Rzeczpospolita Polska w zakazy ubrana, nikogo nie zabiła, a jednak zakazana. Dla rasta sakramentem jest marihuana. Sadzić, palić, zalega.
Witam! Dziś chciałbym Wam przedstawić, jak zrobić herb w Adobe Photoshop CS3. A więc zaczynamy. Uprzedzam, będzie trochę spontaniczne, bo niedawno wstałem i zacząłem kręcić film. A więc, jak zrobić coś podobne do tego? A więc, robimy plik nowy, szerokość 300, wysokość 300, zawartość tła przezroczysta. Ok. A więc pędzel. Ja tu mam wybrane swoje skrzydło, bo to brush jest. I wybieram sobie kolor. Taki sobie wezmę. 3. Powielamy warstwę. Zaznaczamy Ctrl T. Odbij w poziomie. Tak, żeby pasowało. Zaznaczamy teraz obydwie warstwy. Najeżdżamy, naklikamy lewym przyciskiem myszy i naciskamy znowu lewym przyciskiem myszy, przyciskając Ctrl. Scal warstwy. Ctrl T. Zmniejszamy. I tworzymy swój herb. Ja wybieram ten sobie wezmę. Jeżeli ktoś chce równo, to może zrobić sobie tak, przyciskając Shift. Oj, piszę na Steamie. Przepraszam. Dobra. I otwieramy swój ulubiony render, który będzie pasował. Wezmę sobie ten. Zaznaczamy Ctrl A i kopiujemy Ctrl C. Wklejamy Ctrl V. Przypominam, jakby ktoś nie wiedział. Troszkę to będzie niewyraźne, ale to nic. Sobie wezmę do góry troszkę.
Teraz ja mam to zrobione. Teraz sobie scalę kontrolem, no. <laughs> Scal warstwy, opcje mieszania, blask zewnętrzny, blask wewnętrzny. I sobie wybiorę czarny. To nie muszę kopiować, na 100% krycia. I tu to samo, 100% krycia. Widać efekt. Opcje mieszania tego też 0, 0, 100% krycia. Jest trochę tak niewycięte. Zapomniałem, żeby odciąć. I teraz jak ktoś chce wyciąć i zrobić taki efekt jak tutaj, to musi zaznaczyć, to musi wziąć opcję. Dalej. Zaznaczenie eliptyczne. I jak ktoś chce dla swoich wymagań odciąć w taki oto sposób, naciskając Delete. Teraz ja sobie zrobię opcję mieszania, żeby był lepszy efekt. Blask, tak jest zapisane wszystko pięknie. Zaznacz, usuń zaznaczenie. Teraz nie pozostaje mi nic innego. No w sumie jeszcze sobie trochę to zrobię tu. Jak to będzie wyglądało? No nie. Wezmę sobie cień i cień zewnętrzny. Tak, rozmiar taki. Odległość taka. Rozmiar taki. O. Troszkę do góry, żeby się napis zmieścił. I teraz dodajemy napis. Wybieramy swój kolor. No sobie wybiorę. Niech będzie taki. Dodajemy napis. Tak. Opcje mieszania. Blask. Jak ktoś chce, może się pobawić. A jak komuś nie chce, to niech zrobi jak sobie chce.
Obrys na czarno. Nie. Nie wejdzie. Wezmę sobie czerwony. Albo bez tego. O. I teraz jeśli ktoś chce przechylić napis na taki łuk, to musi prawym przyciskiem myszy na tekst, wypaczanie tekstu. Jak tu jest brak, to proszę zrobić na łuk, albo jak ktoś chce. No i tu się bawicie jak i tak. Ja sobie wezmę tak. Jeśli ktoś chce to zmniejszyć przycisk, naciska równocześnie przycisk Ctrl i T i Shiftem zmienia. O. Jest. Wyszedł. No i to wszystko. Dalsze. Jeśli ktoś ma jakieś pytania, proszę pisać w komentarzach lub pisać na gadu gadu do mnie. Numer 22550675 lub też na mój e-mail czaplafef@gmail.com. Proszę o odwiedzanie mojego kanału YouTube oraz subskrypcję. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, Enemy.